Witamy Państwa z pięknego Wrocławia, z ulicy Chabrowej, gdzie, proszę Państwa, mieści się budka Polski kurczak po kubańsku.
Tak jest, słuchajcie, bud kurczakowy, że tak powiem, zwiedziliśmy już masę, tuzin, nie będę jak to określić, bo było tego naprawdę dużo. Dzisiaj wersja po kubańsku. Czym to się różni od takiego kurczaka, którego mogliśmy spotkać w tych zwykłych, klasycznych budkach przy drodze? Nie mam pojęcia, ale tego się dzisiaj w tym odcinku dowiemy, a nie będziemy dzisiaj sami, bo jest z nami też znawca kuchni nie tylko serbskiej, ale w szczególności tej serwowanej w Łodzi, czyli Nikola Milanowicz.
Dzień dobry, cześć, jestem Nikola, pochodzę z Łodzi i przyjechałem tutaj nagrać odcinek z wami i chciałem wszystkich pozdrowić.
Jest serbski puchacz.
<laughs>
Jestem serbskim puchaczem. <laughs>
Przyjechaliśmy do Ciebie dzisiaj na kurczaka po kubańsku. Czy ten kurczak się różni od tego tradycyjnego, zwykłego, którego my możemy spotkać w Polsce u nas?
No, kurczaki mamy inside, mamy papryka, cebola i jedna salsa specjalna.
A one są nadziewane.
A nadziewane.
Salsa, tak, tak, tak.
Z całym specjalnym sosem.
A.
Tak, tak.
A ty jesteś z El Cubano?
Nie, el cubano jest no miasta. To jest jeden food trucki, ale ja jest kubański, ja jest kubański.
Nie, ty, no właśnie.
Ty jest Kuby.
Tak, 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 ja jest kubański.
A w Łodzi jest taki klub El Cubano, ja tam często jestem, no.
Tak, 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 el cubano jest jeden
Dziewczyny lecą, jak ja tańczę, to oni dobrze lecą na mnie.
Casa de la Música.
No, no.
Tak, tak, tak. Ale tutaj mam jeden restauracja El Cubano, na imię też.
A, no, restauracja.
Tak, Yesenia kubańska.
No to poprosimy połóweczkę tego kurczaka, spróbujemy.
Pół?
Pół.
Tu.
Na wynos, tak?
Znaczy na miejscu jak na razie.
Na miejscu?
No my zjemy to pod
Ale gdzie tu zjadłem?
Ale okej, ja te daję, ja mieszkam tutaj, ja te daję jeden, tak, tak.
Tacka? Na tej tacce pewnie sobie tu zjemy.
I jeden,
I trzy widelce.
tak.
No tutaj mieszka.
Nie, no tu masz, właśnie zwróciłem uwagę, no bo jest obrazek święty, tak, jest Jezus bez krzyża.
A. Ale bez krzyża.
O, jest stoliczek.
Bardzo, tak, sobie usiądziemy, tak, dziękujemy.
Co?
Trzeba sobie kłopotu nie robić. Tam w Ameryce Południowej jest duża religijność, cały czas.
Tak.
Cały czas gdzieś tam jest to kultywowane.
Tylko że Kuba to nie jest Ameryka Południowa, tak.
No, środkowa.
Środkowa.
No to Ameryka Łacińska i Południowa, no.
No tak, Kuba bardziej na wyspach jest. Ja ją pod południową nie podpinał, tylko środkowa.
Mhm. Znaczy to jest Ameryka Środkowa, no tak jest, tak jest.
Środkowa.
Ale jak mu powiedziałem, że jesteśmy z kontroli sanepidu, to się blady zrobił. <laughs>
Ciężko ten odcinek zrobić jest na poważnie.
Nie, wyszło. <laughs> A, bo to jest między seriami, dobra, słuchajcie.
Ciężko. Tak, to jest między seriami.
A, tu trzeba być poważny.
Nie, ale ciekawy. Powiem wam szczerze, że ciekawy jestem smaku.
A nie, tu są jakieś nagrody, zobaczcie.
Laureat konkursu.
Laureat konkursu.
Orł gastronomii. No, laureat konkursu.
No, w kątach wrocławskich.
Kurczaczek się kręci. A on w środku nadziewany papryką. Jest inny sos kubański.
Salsa.
Salsa. I kurczę, i coś jest. No ciekawy jestem tej Kuby.
Ja jestem też mega ciekawy, bo powiem Ci, że nadziewanego takiego kurczaka z rożna nigdy w życiu nie jadłem.
No dobrze, ale to jak pół, jak on jest nadziewany, to jak przekroisz na pół, to co to wyleci, czy...
No właśnie ciekaw jestem, jak to będzie podane.
No to...
No to zaraz, zaraz, zaraz przyjdzie pokroj i zobaczy.
Przynieś mi to krzesło spod płota, no.
Co?
Przynieś mi to krzesło spod płota.
Już, co chcesz jeszcze herbatę jeszcze tego? Zobacz, kuchnię masz.
To jest właśnie to, co gadaliśmy o tej religijności, ale to też właśnie Ameryka Południowa, Ameryka Łacińska słynie z tej gościnności takiej jeszcze tradycyjnej, nie?
Tak.
Tak. I tutaj możemy teraz też zobaczyć. I to jest taki kurczak, którego można u was w kraju zjeść, gdzieś na ulicy stoją, tak?
Świeżutki.
<laughs> Bo ja po polsku nie dobrze, ja
Dobrze. To jest takie danie, które możemy tradycyjnie zjeść u was na ulicach. Jak to wygląda?
na ulica?
Ach, jak to inaczej powiedzieć?
Czekaj, wel Cubano u ciebie na...
<laughs>
You speak English?
Little bit English, trochę po polsku.
But
Ja mówię po hiszpańsku.
Po
Po
better English or
hiszpańsku się...
hiszpańsku.
better Polish?
Czekaj.
Better English or better Polish?
Polish.
No bo to jest takie danie, które można spotkać na ulicach Kuby, czy to wymyśliłeś tu w Polsce?
Repita, repita, repita pytanie.
Zaspij jeszcze raz.
A, jeszcze raz.
Repeat.
Jeszcze raz.
To danie to jest danie, które się je w Kubie?
No, no, kurczaka jest polska, drozna po kubańsku.
Nie. A, czyli to nie jest danie, które możemy zjeść w Kubie, tylko to jest danie, które tutaj pan sam skonstruował.
Tak. Tak.
Z tego tak mi się wydaje, że zrozumiałem.
Ja mi się wydaje, że ty jego nie rozumiesz i on ciebie też nie rozumie.
Słuchaj, ważne, żeby smakowało, a tam rozumowanie to jest.
Nieważne, ważne, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Jezu. I do tego masz, o.
Tak?
No dawaj, no próbujemy.
No.
Trzy widelki?
Tak, 3, 3, 3,
Trzy.
Trzy, trzy.
3. To zabierzemy, pozwolisz?
Proszę.
O, dziękujemy bardzo, usiądziemy
Usiądziemy tam.
Dobra.
sobie.
No, trzeba było się nie fatygować, kurczę już.
Proszę.
Ta. No. Zupełnie inny kurczak niż ostrzejszy.
Pikantny.
Ostrzejszy, mówiłem. No.
O kurczę.
A tu mamy w środku, to jest ryż, jest papryka,
Mhm.
Papryka, cebola.
cebulka.
Cebula.
Tak. A salsa mam czosnek, pietruszka, papryka,
Czosnek i czuć ten czosnek.
On jest trochę ostry, no nie?
cebola.
Czuć ten czosnek.
Nie, ostra.
Wiesz, co mi się w tym kurczaku podoba?
Trochę, nie?
Ostra nie.
Miękki, soczysty.
Soczysty właśnie.
Tak.
Nie?
Nie jest taki suchy.
Bo ta czasami kura jest taka spieczona, jest sucha, nie?
Czasami jest tutaj, najgorzej z tej strony właśnie takie, gdzie jest hub, gdzie się robi schab kurczaka, oni są takie suche, no nie?
Tak. Ja to jeszcze swoje ulubione, czyli skórę muszę spróbować, bo ja jestem, kurczę, skórojadem
Skórkę, no.
Próbuj, próbuj.
ciężkim.
Ja próbowałem właśnie, jest bardzo dobre, no.
No, gdzie?
Przed chwilą wziąłem.
Co wziąłeś?
No, próbowałem kurczaczka, no.
No spróbuj, no. Nie wstydź się.
Zjedz samą skórę, tylko żeby na spróbunek.
Co?
Zobacz, że nie czuć na niej przypraw, tylko czuć tak jakby warzywa.
To już biorę.
Ja pierwszy raz już taki smak skóry czuję. Całkowicie inny.
Niby to kurczak z rożna, a smakuje zupełnie inaczej, co?
Zupełnie inaczej, całkowicie inaczej.
No.
Faktycznie.
Nie czujesz przypraw, tylko tak jakbyś miał takie warzywka na tym pokrojone.
No.
Mhm.
O, bardzo dobre.
Dobra?
O.
Nie jest suchy.
W ogóle nie jest suchy, mięsko jest, tak jak widzicie. Wiesz, o, kurwa, nawet osie zasmakowało. Gdzie to we mnie, kurczę?
Osa.
Osa, tak jest.
Duża teraz.
Ale jeszcze chciałbym piersi z kurczaczka spróbować.
A, tylko potrzebuję trochę ziemniaki. <laughs> Trochę ziemniaki.
I to jest autorski pomysł, tak?
Hmm?
It's your idea.
To swoja idea.
It's your idea.
Tak, mój, mój, mój.
Czyli kubańskie przyprawy, kubański sos w połączeniu z naszym polskim kurczakiem. Mało tego, jeszcze tradycyjnym kurczakiem opiekanym narożnie, no bo mi się właśnie polski fast food kojarzy głównie z zapiekankami, bułkami z pieczarkami i takimi kurczakami przy drogach.
I kubański właściciel.
Tylko tutaj mamy kurczak taki ulepszony, jakby to powiedzieć, kubański.
Kubański.
Dokładnie.
Ale powiem Ci, że nawet weź sobie piersi z kurczaka, spróbuj. Piersi z kurczaka nie są suche.
Nie, jest, nie.
No właśnie, pokazaliśmy, że...
Nie są suche. Są. No spróbuj. Troszeczkę piersi weź. Skrzydełko dziabnij.
Ty tak mizernie je, taki niejadek taki jesteś trochę, ja po tobie widzę.
Tak mizernie wyglądasz, no. Jedz, jedz, misiu. Duży misiu, a tak mało je.
Tak.
Tak tyci, tyci.
A myślę, no coś wydaje, do tego właśnie ani ziemniaczka i nic, tu wszystko jest na miejscu, no nie?
Samo. To jest dokładnie.
Tak.
To jest to samo, jedna porcja, nawet pół porcji, bo wzięliśmy pół porcji, starczy i byśmy się najedli.
Dobrze zauważyłeś, że właśnie to jest taka opcja, że do tego wziąć bułkę, to byłaby trochę profanacja
No. Nie,
Nie,
tego kurczaka, nie?
nie, bułka by zepsuła.
bułka by zniszczyła ten smak.
Zniszczyłaby ten smak.
Zepsułaby ten smak.
Słuchajcie, jeżeli byście chcieli wpaść do takiego kurczaka w kątach wrocławskich, pod Wrocławiem, kurczak kubański, nie bierzcie z sobą bułek. Jak do tradycyjnego kurczaka.
A w końcu to powiedz mi, my jesteśmy w Kątach Wrocławskich czy we Wrocławiu?
Ja już sam nie wiem, bo przed chwilą pokazywałeś jakąś inną miejscowość. Jaka to była miejscowość?
To jest... Smolec był.
Smolec.
To jest Smolec, tak.
To jest Smolec.
To jest Smolec.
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 A po...
Chabrowa Dubawe, Smolec.
Smolec.
No tak, ale myśmy wpisali Wrocław, Chabrowa, tak? W nawigację.
Ale powiem wam, że to...
Zero bułki, zero niczego do tego. To jest, to zjeść jest
Ale powiem wam, że jak ktoś przyjeżdża tutaj samochodem, widziałem, że tam się głowy odwracały, to podejrzewam, że jest zdziwiony, że trzech wielkich chłopów, a to taka półkurczaczka
mały kurczaczek.
Dobra, sobie
na trzech.
No bo my nie lubimy wyrzucać
No ale to już
skrzydełko.
jedzenia.
w gwoli wyjaśnienia dokładnie nagrywaliśmy przed chwilą odcinek na Strong Ekipie, gdzie jedliśmy żeberka.
Słuchajcie, nie lubimy właśnie,
Jesteśmy mocno zapchani, więc dzisiaj przyjechaliśmy tylko spróbować, skosztować.
Pyszne.
No jak mieliśmy spróbować, skosztować, ale to jak widać, no nie ma próbowania, nie ma kosztowania, tylko zaraz to będzie zjedzone, dlatego wracamy do Michy. Rewelacja to jest.
Słuchajcie, pyszne, ta skóra jest tak nasączona.
nie ma w ogóle, no właśnie, no nie ma w ogóle suchych tutaj odcinków kurczaka.
Nasączona.
Pierwsze to myślałem, że jest ostre, ale teraz właśnie nie jest ostre, tylko jest czosnkowe,
Wiesz, ale nie, takie uderzenie, takie pierwsze uderzenie ostrości ja też miałem.
no.
Ja mówię, kurno, ale pikantny, nie zjem tego.
Nie, no teraz
A za chwilę to się rozeszło. Masz taką mieszankę wybuchowego smaku, bo jest słodkie, kwaśne, pikantne.
Mhm. Tak.
no.
I te smaki są takie, tak, soczyste to jest raz, ale mi chodzi, że słodkie, kwaśne, słone do tego.
Soczyste, soczyste właśnie, no.
Mocne smaki są bardzo wyraziste i są tak mocno pomieszane. Taką eksplozję smaku masz.
Słuchaj, bułeczkę byś mógł na koniec gdzieś, jak ktoś nie dojadł, żeby tutaj, o Jezu, to jest najlepiej, no nie?
Wytaplać sobie w tym. I też o tym pomyślałem.
Tak ją masz jak w sosiku, nie?
Tak.
Tak.
Weź Nikola, spróbuj sobie piersi, bo nie jadłeś.
Jadłem przecież,
Ja nie jadłeś.
Nie jadłeś piersi, jadłeś łódko.
jadłem piersi.
A jak wiemy, piersi kubańskie są
Tak.
pierwsze.
Naturalne,
Drugie.
<laughs> Naturalnie dobre.
naturalne.
No. Ja powiem wam szczerze, jeżeli miałbym to gdzieś blisko domu, nawet trzeba by tutaj dojechać te 30-40 km, raz na jakiś czas bym tutaj zajrzał, wpadłbym, czegoś takiego jeszcze nigdy nie jadłem.
Opłaca się.
Jest to... No nie jestem w stanie to porównać do żadnego miejsca, w którym byliśmy. Bo jest to całkowicie inaczej zrobiony kurczak.
Nawet można wziąć na wynos z tym sosikiem właśnie i później pogrzać w domu.
Tego kurczaka porównywać do innych kurczaków to można by tak, jakbyś poszedł do jakiejś cukierni i nagle kupił pączka z mięsem.
Tak. Całkowicie co innego.
Zupełnie, <laughs> zupełnie wiesz, co innego, co inny smak, nie ma, nie można tego porównać nawet z innymi kurczakami z rożna. No to mówię, tak jakbyś kupił, wiesz, zjedz sobie tą pierś. Pierś jest zdrowa, pożywna.
Ale jest smaczny, jest soczysty. Ja nie wiem jak wy, ale ja całego na pewno do domu zabiorę. Przez te żeberka jesteśmy zapchani, a uważam, że trafiliśmy naprawdę bardzo ciekawe i bardzo wyjątkowe miejsce.
Trafiliśmy perełeczkę rożna.
Pełerełeczkę.
Perełeczkę rożna.
Słuchaj, do tych kurczaków jakieś szczęście mamy. Kilka miejsc fantastycznych już zdążyliśmy odwiedzić, ale to miejsce jest unikatowe i na pewno będzie na jakiejś naszej liście takiej, do której kiedyś wrócimy i przyjedziemy tutaj jeszcze raz.
Słuchajcie, i do tego wszystkiego cena w miarę normalna, 25 połówka, 4 dychy cały, czyli taka średnia statystyczna Polska jest. Tym bardziej, że zwykłego kurczaka to nadziewasz na rożno, obsypujesz go tam z góry, z boku i okej, a tego trzeba jeszcze wypchać od środka.
Cały
Czuć, że warzywa świeże to na pewno, ale to robotę robi ten sos. Ten sos jest taki... Też ciężko jest go opisać.
czosnek jest mocno na początku wysłali, dlatego myśleliśmy, że jest ostre, ale jest super, naprawdę.
Czosnek mocno wyczuwalny.
Jeszcze te sztuce fajnie nas ugościł pan tutaj, właściciel.
To.
Poszedł do domu po sztuce.
Tak.
Mi się wydaje, że on każdego tu ugoszcza, bo to nie jest przypadek, że on wyniósł tu.
Mi się wydaje, że jakbyście przyjechali, nie mieli gdzie zjeść, to podejrzewam, też dostaniecie talerzyk sztućce.
To też by wyniósł, bo czasami, no nie będziemy nie mówili gdzie, ale no czasami widać, że jest to, że jak ktoś zobaczy tą kamerę, to troszeczkę nas inaczej gdzieś traktuje, to uważam, że to nie było tym spowodowane.
Uważam, że tu jest, że to było spowodowane czymś naturalnym. Jak długo tutaj, w tym miejscu?
A tutaj pierwszy raz ja otwieram na Lesnicka, blisko Magnolii tam.
No.
Ale tam dużo, dużo food trucki, słabo biznes, a będzie tutaj jeden lata.
No. A tu? Jeden rok.
Jeden rok.
Jeden rok i 3 miesiące.
Ale jest bardzo dobre, smaczne, super jest.
Tak?
Kurczę, naprawdę jest
Bardzo dziękuję.
Dużo ludzi przyjeżdża?
bardzo dobrze.
Hmm?
Dużo ludzi przyjeżdża?
Tak, tutaj teraz na wakacjach, nie bardzo, ale 32, 35 kurczaki za dzień.
Nie bardzo. Dziennie.
A potem, kiedy wakacje koniec, 40, 45, 50.
O. 50 kurczaków dziennie wchodzi,
Tak.
To już jest dobre.
to dobrze.
No.
A jak długo jesteś w Polsce?
Ja?
W Polsce, tak.
4 lata?
4 lata i tak dobrze mówisz?
4,5. 4,5, tak.
Żona Polka?
Tak, żona Polska, mieszkamy tutaj.
A, okej.
Czyli domowy biznes, rodzinny można powiedzieć. I sam te kurczaki nadziewasz? Sam? Do środka? Do kury?
Z mięsa.
You prepare this?
Tak, ja preparę cebola i papryka. Jest pieczony.
Okej.
Nie będziemy ci już przeszkadzali, słuchaj. Bardzo smaczne, bardzo dobre.
Tak, dawaj, zwiniemy.
Dziękujemy.
Zwiniemy.
Zwiniamy, tak jest. Sztuczce. Płacimy. Tak jest. I tak też opuszczamy kubański Wrocław.
Despacito.
Czyli my jesteśmy w Kątach Wrocławskich. Czy to Smolec w końcu jest? Ja już nie wiem, gdzie ja jestem.
Nie, poczekaj, po tamtej stronie jest Wrocław, po tamtej kąty wrocławskie, a tu jest Smolec.
Żeby znaleźć to miejsce, trzeba wpisać Smolec, Chabrowa 1, a czy jest to Wrocław, czy są to Kąty Wrocławskie?
Ja już zwariowałem.
Powiedzcie nam w komentarzu, my nie jesteśmy stąd.
Ale nie, no, ale powiedz, dobra, ale no jeszcze tak woli wyjaśnienia, powiedz szczerze, ty wpisałeś Wrocław, Chabrowa 1.
Ja pisałem Wrocław Chabrowa 1 i trafiliśmy.